Słoń afrykański, dziesięć ciekawostek i zacznijmy od tego, że jest to jeden z trzech obecnie żyjących gatunków słoni. Wszyscy wiemy o słoniach afrykańskich i indyjskich. Jak same nazwy wskazują, dzisiejszy bohater, słoń afrykański, żyje w Afryce, słoń indyjski w Azji. Ale o nim też kiedyś porozmawiamy. Tylko że nie zawsze wiemy, ponieważ no, nie wszyscy są tutaj wręcz zgodni, że w Afryce żyje jeszcze słoń leśny, w przypadku którego budowa lekko różni się od tych słoni afrykańskich, no ale to jest sprzeczka pomiędzy tymi, którzy określają, ile tych gatunków jest, ale najczęściej mówi się, że w Afryce poza słoniem afrykańskim jest jeszcze słoń leśny. Mniejszy, troszkę różniący się od słonia afrykańskiego. I oczywiście te wszystkie słonie kiedyś sobie porównamy. Teraz może przejdźmy do drugiej ciekawostki. Oczywiście są to zwierzęta stadne. Tylko że te stada nie składają się z wszystkich osobników, jakie żyją, ponieważ są to stada, w których żyją samice oraz młode słonie. Z tych stad samce, dorosłe samce są po prostu przeganiane. Tak, stada słoni składają się tylko i wyłącznie z samic pod przewodnictwem tej najstarszej, najbardziej doświadczonej samicy oraz z młodych słoni. I taki młodzieniaszek, taki pan słoń, kiedy stanie się tym paniem, panem słoniem, no to jest po prostu przepędzany. I na początku, kiedy jest jeszcze no, nie taki aż duży, nie jest jeszcze tak, można powiedzieć, samodzielny, to te młode samce tworzą takie stada, stada, nie wiem, kawalerskie, które później oczywiście się rozsypują, kiedy te słonie są już dorosłe tak bardzo. I wtedy te dorosłe samce są, znajdują się obok tych stad tylko wtedy, kiedy samice są w rui. Trzecia ciekawostka to wielkość. I są to największe współcześnie żyjące zwierzęta lądowe na świecie. I oczywiście, kiedy spojrzymy na maksymalne rozmiary, to one oznaczają, że te słonie, samce mogą ważyć nawet dziesięć ton. Tylko że w rzeczywistości i masa, i wielkość z reguły jest mniejsza. W przypadku długości to od sześciu do siedmiu i pół metrów plus ogon sto do stu pięćdziesięciu centymetrów długości. Wysokość samic to dwa i pół do trzech metry, samców od trzech metrów dwudziestu centymetrów do maksymalnie czterech metrów. Masa samic to najczęściej około trzech ton, ale może dochodzić nawet do czterech i pół, czterech i sześciu dziesiątych tony. Samce najczęściej ważą około sześciu ton i maksymalnie, tak jak wspomniałem, mogą ważyć do dziesięciu ton.
I tą maksymalną wielkość samce osiągają w wieku trzydziestu kilku do czterdziestu lat, samice wcześniej, w wieku około dwudziestu pięciu lat. Czwarta ciekawostka oczywiście musi dotyczyć trąby słoni, ponieważ te trąby są bardzo ważnym elementem życia słonia. Bez niego po prostu nie dawałyby sobie rady, ponieważ to są takie wielofunkcyjne narzędzia. Pamiętajmy, że trąba słonia jest bardzo silna, ale też bardzo precyzyjna. W przypadku słoni afrykańskich zakończona jest takimi dwoma wyrostkami nazywanymi palcami, co jeszcze zwiększa jej możliwości. W przypadku słoni indyjskich jest taki jeden wypustek, co oznacza, że na przykład kiedy chcą coś podnieść, przewrócić, przenieść, to raczej owijają trąbę, ponieważ nie mają jak tego chwycić. Oczywiście słonie afrykańskie też owijają tą trąbą, kiedy coś jest większego. I tak, sto kilkadziesiąt, dwieście kilogramów są tą trąbą w stanie podnieść. Do tego, tak jak powiedziałem, jest ona niesamowicie wyczulona, delikatna. To jest takie bardzo precyzyjne narzędzie, o którym o samej tej trąbie słoni można by stworzyć cały odrębny materiał. I oczywiście poza tysiącami mięśni, które tą trąbą ruszają, dodatkowo w mózgu mają specjalny region, który odpowiada właśnie za obsługiwanie tej trąby. To można powiedzieć takie nasze ręce, ale dodatkowo jeszcze więcej. Oczywiście to nie tylko coś, co pozwala im zrywać pożywienie, to nie tylko coś, co pozwala im pić, to również coś, co pozwala im się komunikować oraz służy też do oddychania. Około siedemdziesiąt procent pobierania powietrza to trąba, trzydzieści procent to pysk. Więc ta trąba to jest naprawdę doskonałe narzędzie. Ale o trąbie kiedyś jeszcze porozmawiamy, ona naprawdę zasługuje na cały odrębny materiał. Piąta ciekawostka, odżywianie. I oczywiście są to zwierzęta roślinożerne, żywiące się trawami, liśćmi, młodymi pędami, owocami, warzywami jak się da. Również nie pogardzą niektórymi uprawami, tymi naszymi ludzkimi, dlatego też od dawna jesteśmy z nimi, to znaczy ci, którzy tam mieszkają, są niekiedy z nimi na niezbyt pozytywnej, pokojowej ścieżce. Ale są to zwierzęta, które jedzą bardzo dużo. Tu trzeba też pamiętać, że nie do końca wszystko trawią. Tutaj te sto kilkadziesiąt, nawet do dwustu kilogramów pokarmu, które pobierają, nie jest tak dobrze, dokładnie trawione. No i do tego muszą dużo pić. Tutaj nie wspomniałem, że to zwierzęta, które muszą naprawdę mieć dostęp do wody, dużej ilości wody. Sto kilkadziesiąt litrów, ponad dwieście litrów dziennie jest potrzebne, żeby taki duży słoń mógł, no, zapewnić sobie odpowiednią dawkę tego, tej wody.
Więc jedzą dużo oraz muszą też pić dużo. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o słonie afrykańskie, to tutaj tym najważniejszym elementem, kiedy jest, jeśli chodzi o pożywienie, to jest właśnie trawa. Uwielbiają banany, uwielbiają słodkie rzeczy. No, dosłownie można też by mówić bardzo długo, ale też kiedyś o tym porozmawiamy. Ciosy. Ponieważ słoń, tu szósta ciekawostka, afrykański i samice, i samce mają ciosy, które nie są kłami, ponieważ ciosy to są takie przerośnięte siekacze. Tu tych kłów u słoni nie ma. Są przerośnięte siekacze. I mają je i samce, i samice, tak jak powiedziałem, tylko że samce z reguły mają te ciosy dłuższe, nawet do dwóch i pół, nawet do ponad trzech metrów. I mogą każdy z nich ważyć nawet ponad pięćdziesiąt kilogramów. I tak one mogą ulec złamaniu, na przykład kiedy słonie walczą, albo no, akurat się o coś zawadzi. I te ciosy są dla słoni bardzo czymś niebezpiecznym, ponieważ my, ludzie, niektórzy ludzie, na szczęście nie wszyscy, uważają, że to jest bardzo dobry materiał do produkcji masy rzeczy, że to jest bardzo cenny materiał, żeby z tego coś wyprodukować, że to może być talizmanem, że ma magiczną moc, że ma wiele właściwości, których po prostu to coś w znaczeniu ta kość słoniowa nie posiada. No ale ktoś kiedyś sobie tak wymyślił i to spowodowało, że na słonie poluje się nie tylko dla ich mięsa, nie tylko dla ich skór, ale głównie właśnie ze względu na te ciosy, co niestety jest dla nich bardzo problematyczne. Ale przejdźmy do bardziej pozytywnych rzeczy. Siódma ciekawostka. Samice zachodzą w ciążę po rui, tutaj samce walczą o samice i ta ciąża trwa dwadzieścia dwa miesiące. No, najdłużej spośród ssaków. I rodzi się malutki słonik, malutki, ważący sto do stu dziesięciu kilogramów. Tak, no dosyć duży, malutki słonik i on jest karmiony przez matkę przez dwa trzy lata. Najcięż-, najczęściej te słonice zachodzą w ciążę co cztery lata. I no, po odstawieniu tego malucha, po pojawieniu się nowego, to ten już nie taki mały słonik, taki około czteroletni, no staje się takim pełnoprawnym członkiem stada. I tak to stado bardzo dba o te małe słonie. O wszystkie małe słonie, wszystkie słonie dbają. I wokół samicy najczęściej jest dwa, trzy młode. Takie najmłodsze to starsze o cztery lata i to starsze jeszcze o cztery lata. Dopóki na przykład samce no, nie osiągną tych piętnastu szesnastu lat, no a samice mogą zostać w tym stadzie, no ale już tak blisko tej matki się nie trzymają.
Więc dwadzieścia dwa miesiące i sto do stu dziesięciokilogramowy maluszek. Może ósma ciekawostka, są to zwierzęta długo żyjące. W naturze najczęściej sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt lat, ale w niewoli nawet osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt lat. Tutaj największym problem, problemem dla słoni są zęby. Tak, tutaj mamy sześć generacji zębów, które są zastępowane przez te rosnące z tyłu, one się ścierają. I niestety ten proces ścierania powoduje, że po sześćdziesięciu pięciu siedemdziesięciu latach słonie już nie mają nowych zębów, nie mają jak tego dosyć twardego pożywienia przerabiać, co niestety powoduje, że no, nie mają jak jeść. To jest łatwiejsze oczywiście w przypadku życia w zoo, w niewoli, ponieważ można podawać inną formę tego pokarmu, ale w tym naturalnym środowisku no to jest gigantyczny problem. Ten słoń już nie może po prostu żerować. Jeśli chodzi o słonie, to one posiadają cztery duże trzonowce, po dwa w każdej szczęce, tylko że każdy ten trzonowiec składa się z większej ilości zębów, no one są tak połączone. I tak jak powiedziałem, one się zużywają, po tym one się zużywają, one się ścierają i te z tyłu przesuwają się do przodu. Dziewiąta ciekawostka. W przeciwieństwie do słoni indyjskich, słonie afrykańskie nie są wykorzystywane, przynajmniej na jakąś troszkę większą nawet skalę, po prostu się tego z nimi nie robi, nie są szkolone na przykład do pracy, czyli do ładowania jakiegoś drewna, czyli do innych rzeczy, gdzie można wykorzystać słonia, czyli do przesuwania czegoś, do jeżdżenia na nim, do ciągnięcia czegoś. Tutaj w przypadku mm, słoni afrykańskich tego nie ma. I tak, w przeszłości były używane jako słonie ym, bojowe, ale to mówimy tutaj o czasach jeszcze mm, rzymskich, starożytnego Rzymu, a i może też później, ale to nie jest słoń indyjski, którego się szkoli, który jest bardziej towarzyski, który z ludźmi potrafi się bardzo dobrze dogadywać, oczywiście po ówczesnym, po wcześniejszym, nieówczesnym wyszkoleniu, oswojeniu. Dziesiąta ciekawostka. Dla słoni dużym problemem było i zanikanie siedlisk i wspomniane na nie polowania, zwłaszcza gdy w Afryce było bardzo gorąco, w znaczeniu, że jednak tam dochodziło do wielu konfliktów i polowano na słonie używając sprzętu wręcz ciężkiego. I na przykład tysiące tych słoni było porzucanych po tym, gdy te ciosy im się zabierało. Są materiały, są zdjęcia, są raporty o tym mówiące, no ale osoby, które mają słabe nerwy, lepiej niech tego nie czytają. I kiedyś było ich kilka milionów w Afryce. Było ich dużo, były, łatwo było je spotkać. Cała Afryka subsaharyjska, czyli na południe od Sahary one tam występowały. Tak, to są, nie wiem czy to powiedziałem, chyba nie powiedziałem, to są zwierzęta sawannowe, stepowe, ale też doskonale sobie radzą w lesie. I to niekoniecznie musi być ten słoń leśny.
Tylko że ten, to siedlisko zostało znacznie ograniczone, do tego się na nie poluje, jest kłusownictwo i obecnie jest prawdopodobnie łącznie z słoniem leśnym około czterystu do czterystu dwudziestu tysięcy tych słoni. Pomimo tego, że są pod dosyć ścisłą ochroną. No ale niestety ten słoń, te słonie mają pecha. I tak, tu nie wspomniałem w elemencie, w punkcie elemencie, gdzie mówiłem o tym życiu w stadach. To są bardzo rodzinne zwierzęta, mocno przywiązujące się do tych swoich członków stada. Kiedy jeden z nich padnie, to zostają z nim, przykrywają go. No, tu też będzie dużo rzeczy w drugiej ciekawostce, w drugiej części tych ciekawostek, kiedy się już pojawi, ponieważ to naprawdę bardzo ciekawe zwierzęta, obdarzone bardzo dobrą pamięcią, bardzo rozbudowanymi życiem społecznym, no ale o tym w drugiej części. Dlatego też zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania. Przepraszam, przesunę się, żeby mnie słonko tak pięknie nie oświetlałaś. Zapraszam właśnie do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania i oczywiście polecania tych materiałów. Wiesz coś więcej o słoniach? Napisz komentarz. Zapraszam też na inne materiały, nie tylko te dotyczące zwierząt, ale też te dotyczące, ale też te, przepraszam, też te dotyczące ptaków, owadów, roślin, wszystkiego, co nas otacza. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie.